Firma N Z X T wysłała do mnie sporo swoich komponentów i chce, żebym złożył z nich komputer. Przyjmuję to zadanie, także przekonajcie się, co z tego wyniknie. O tak, wielu z Was zapewne to przyzna. Wygląd komputera bazującego na częściach N Z X T może się podobać. Pytanie, czy równie dobrze wygląda to w szczegółach. Zawsze jest ciężko oceniać produkty jednej marki bez ich faktycznego porównania do tego, co oferuje konkurencja. Nawet doświadczenie recenzenta nie pozwala niekiedy wyciągać daleko idących wniosków. Ale dziś postaram się to zrobić troszkę inaczej. Zacznijmy od Krakena. Chyba każdy z Was zna różne wcielenia tego konkretnego chłodzenia, ponieważ jest ono z nami w różnych wcieleniach od kilku ładnych lat. Chłodzenie bazuje na licencji Asetek, ma standardową slimową chłodnicę, zestaw trzech wentylatorów R G B, a do tego wyświetlacz zintegrowany z blokopompką o przekątnej jeden i pięćdziesiąt cztery setnych cala. Co interesujące, recenzenci nie są zgodni co do jego wydajności. Overclocker trzy D twierdzi, że jest to znakomite chłodzenie, które prezentuje osiągi Nucleasa firmy E K czy chociażby Ryujina Asusa. Z kolei KitGuru mówi, że jest to chłodzenie dobre, aczkolwiek znajdą się od niego lepsze, ciekawsze propozycje, wydajniejsze i cichsze. Także jak widać, nawet wśród recenzentów są różne opinie na temat tego konkretnego chłodzenia. Ja swoją przedstawię nieco później. C tysiąc dwieście jest kompaktowym zasilaczem N Z X T zgodnym ze standardem A T X trzy kropka zero, opartym o platformę C W T z dołączonym okablowaniem dwanaście V H P W R, wentylatorem z łożyskiem F D B i dziesięcioletnią gwarancją. Sam, co z pewnością wiecie, nie testuję zasilaczy i jeśli akurat nie mogę Wam polecić publikacji Łukasza Sieranta z I T Hardware lub Blacka z wiadomego kanału, no to w takim razie mogę się posiłkować artykułem na TechPower Up, który chyba nie przesadzę, w dobrym świetle stawia produkt N Z X T. Jak to powiedział mój znajomy, płyty N Z X T wystarczy, że wyglądają. Coś w tym musi być, skoro tak wiele osób jest w stanie zapłacić za mobo z chipsetem B sześćset pięćdziesiąt E tysiąc pięćset złotych. Fakty są takie, że podstawa płyty wygląda naprawdę solidnie. Sekcja w układzie szesnaście plus dwa plus jeden z dziewięćdziesięcioamperowymi MOSFETami uciągnie najmocniejsze Ryzeny po O C. Rozbudowane chłodzenie V R M, trzy porty M dwa, taka sama liczba podłączeń P C I Express X szesnaście. Dodam tylko, że w obu przypadkach mówimy o możliwości skorzystania z pojedynczych podłączeń generacji numer pięć. Oferta portów i złącz wygląda dosyć dobrze, ale są pewne braki. N Z X T swoje autorskie podłączenia R G B umieściło zarówno na spodzie, jak i u topu płyty. Natomiast pięciowoltowe R G B, te powszechnie występujące, tylko na spodzie, co też może prowadzić do pewnych problemów, ale o nich będzie nieco później. Dodam tylko, że maskownice portów M dwa nie będą spełniały swojej roli chłodzącej, ponieważ nie ma na nich nawet jednego termopada. Jeżeli nie jesteście tego świadomi, to wiedzcie, że jest to wytwór ASRocka, a można to poznać po bliźniaczo zbliżonym wyglądzie U E F I, które zresztą zostało mocno odchudzone od tego z odłamu Asusa. Do Waszej dyspozycji oddaje się regulację podstawowych napięć, a zarządzanie timingami jest ograniczone tylko do drugiego rzędu. No, trochę tam opcji jednak brakuje w tym U E F I N Z X T czy ASRocka. Najlepszy moim zdaniem produkt z całego tego grona N Z X T, obudowa H sześć Flow. Ostatnio mam szczęście do dobrych i ładnie wyglądających obudów. Nie jest to wcale duża skrzynka, co ma swoje plusy i minusy, ale za to nadrabia te braki dwukomorowym wnętrzem. Na pewno pierwsze, co rzuci Wam się w oczy, to jej kształt i sposób fabrycznego montażu trzech wentylatorów N Z X T F sto dwadzieścia Q Core. Nie są one umieszczone typowo na boku, a pod kątem do plecków płyty. Jeśli mam odpowiedzieć na pytanie, czym N Z X T zaimponowało mi w H sześć, to z pewnością wymienię beznarzędziowy montaż topu obudowy, jak i jego lewego boku, a także formę wykonania podstawy skrzynki, dzięki której ramki wentylatorów po ich montażu w specjalnej komorze są zlicowane z powierzchnią obudowy. Wygląda to naprawdę estetycznie. Zarówno w kontekście jakości wykonania czy kompatybilności nie mam specjalnych uwag. Obudowa pomieści na topie trzysta sześćdziesiąt milimetrów A I O i to nie tylko te z chłodnicą typu Slim. Długość kart graficznych możliwych do montażu ograniczono do trzystu sześćdziesięciu pięciu milimetrów, chłodzeń procesora do stu sześćdziesięciu trzech. Z tyłu z racji dwukomorowego wnętrza jest naprawdę cała masa wolnej przestrzeni do aranżacji okablowania. Nic jednak nie może być tak piękne, aby było prawdziwe. Obudowy serii Flow czy Airflow mają jedną wspólną cechę. Rezygnuje się w nich z filtrów przeciwkurzowych. W przypadku H sześć Flow z absolutnie każdego filtra przeciwkurzowego, którego rolę mają pełnić gęste siateczki widoczne na górze, jak i na spodzie i boku obudowy. W przypadku mojej N V siedem już widzę, że pełnią one rolę faktycznie takiego filtra przeciwkurzowego, natomiast to nie jest kompleksowe zabezpieczenie przed kurzem wpadającym do obudowy i to musicie wiedzieć, że jednak dodatkowa warstwa specjalnego filtru jeszcze gęstszej siateczki mogłaby wyłapywać te drobinki kurzu. A tak w przypadku H sześć Flow nie stanie się. A, jeszcze słowo odnośnie wentylatora N Z X T F sto dwadzieścia R G B Core. Poprosiłem o jego sprawdzenie Bartka Szwedkowicza, który ma stworzoną całą procedurę pod testy wentylatorów. Jak po tych wynikach można oceniać produkcję N Z X T? Nie jest źle, ale sam produkt jest zdecydowanie za drogi względem tego, co oferuje. Dla fanów designu, całego ekosystemu N Z X T ok, ale musicie zaakceptować głośną pracę lub niższy poziom wydajności przy normalizacji hałasu.
To nie jest test komputera za pięć, siedem czy dziesięć tysięcy złotych, by przeprowadzać testy wydajności. Zresztą balans tego zestawu pozostawia wiele do życzenia. Moim celem było ukazanie tego, w jaki sposób działa cały system N Z X T po wyjęciu z pudełka i instalacji oprogramowania C E M. Zwróciłem uwagę na dwie kwestie. Po pierwsze, C E M przeprowadza aktualizację firmware sprzętu N Z X T niezależnie od tego, czy użytkownik wyrazi na to zgodę, czy nie. Druga kwestia dotyczy domyślnie ustawionego trybu pracy wentylatorów i pompy I O. To tryb Silent, którego krzywa ustalana jest na podstawie temperatury cieczy. Nie byłoby w tym problemu, gdyby była ona poprawnie ustawiona. Wzrost prędkości obrotowej wentylatorów powinien być już widoczny w momencie przekraczania trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza, nie zaś pięćdziesięciu. W moim przypadku nie stanowiło to problemu dla połączenia Ryzena dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D z R X siedem tysięcy osiemset X T. Wentylatory obracające się z prędkością w granicach siedmiuset pięćdziesięciu R P M zapewniały dobre warunki chłodzenia dla wyżej wymienionych komponentów zarówno w gamingu, jak i w programach użytkowych. Pamiętajcie jednak, że mówimy tu o procesorze, który w piku dobija do stu pięćdziesięciu watów i karcie z odczytem na poziomie dwustu pięćdziesięciu watów. Przy Intel Core i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K i R X siedem tysięcy dziewięćset X T X profil dobierający prędkości obrotowe na podstawie temperatury płynu mógłby być zgubny. Ogólnie rzecz biorąc, byłem zadowolony z tego, jak działa C E M. Stabilnie, dobrze, intuicyjnie. Poruszanie się w nim jest bardzo proste i na pewno nie przypomina tego samego programu co kilka lat temu. Natomiast są w nim pewne braki, jak na przykład brak możliwości ustawienia czy zadania odpowiedniej wartości obrotów na minutę wentylatorów wyrażonej w R P M. Możemy tylko to ustawiać procentowo, co jednak jest troszkę ubogie. Poza tym brak opcji synchronizacji L E D-ów, na przykład z ramem. Możemy tylko zarządzać oświetleniem produktów N Z X T bądź tych wpiętych pod pięciowoltowe adresowane R G B. I to byłoby na tyle. Dla uzupełnienia materiału sprawdziłem, jak różne konfiguracje wentylatorów wpływają na temperatury procesora i karty graficznej. Z tym konkretnym zestawem komponentów kompromis między hałasem a wydajnością zapewni Wam połączenie domyślnych bocznych wentylatorów z dodatkiem jednego tylnego. Oczywiście jest to tylko zestawienie poglądowe, którego charakter zależy w głównej mierze od dobranych komponentów, procesora, karty graficznej, a nawet jej modelu. Jestem wręcz przekonany, że osoby wybierające produkty N Z X T to fani minimalizmu, to również osoby patrzące na L E D R G B i wszyscy ci, którym po prostu zależy na ładnym wyglądzie komputera. I tutaj pojawia się mała nieścisłość, bo mamy na przykład Krakena, który, jak się okazuje, ma całą masę okablowania do podłączenia. Czteropinowe, R G B, a także SATA. I to wszystko wychodzi z zintegrowanej blokopompki, co widać po jasnej stronie mocy na załączonym obrazku. No, mnie to specjalnie nie przekonuje w trendzie, który w dzisiejszych czasach jest zupełnie inny, gdzie stawia się na minimalizm, na niwelowanie okablowania, na łączenie wentylatorów. Tego tutaj po prostu nie widać. Poza tym te nieścisłości pojawiają się nieco dalej. Na płycie głównej mamy, jak już mówiłem, mnóstwo adresowanych autorskich tutaj złącz R G B N Z X T.
W przypadku tych powszechnie występujących pięciowoltowych mamy tylko dwa podłączenia u spodu płyty, co powoduje, że w przypadku obudowy H sześć Flow musimy rozbebeszyć ładnie pospinane okablowanie, żeby móc podłączyć odpowiedni kabel do płyty głównej. Na przykładzie tej skrzynki pokażę Wam, dlaczego strasznie nie lubię łączenia autorskich rozwiązań R G B W z powszechnie przyjętym standardem. Zobaczcie tylko na jedną rzecz. W tej obudowie standardowo występują trzy wentylatory R G B W, to są F sto dwadzieścia mm, z dodatkiem R G B. No i teraz taka ciekawostka, że one łączą się poprzez te autorskie rozwiązania R G B W czteropinowe czy trzypinowe z adapterem. To wszystko było pięknie pospinane na tych rzepach, ale musiałem to rozbebeszyć, dlatego że żeby podłączyć znany Wam R G B W, nie mogę złapać ostrości. O, teraz będzie to dobrze widoczne. To jest adapter, bardzo krótki zresztą, i żeby to podłączyć, musiałem to rozbebeszyć, bo płyta główna nie ma żadnego podłączenia R G B W, tego powszechnie występującego, u topu płyty. Ma tylko je na dole, a kabel był za krótki. Ale swoją drogą, słuchajcie, no po co kupując H sześć Flow z Krakenem i z płytą główną N Z X T mamy stosować adapter? Moglibyśmy to podłączyć spokojnie do tego autorskiego podłączenia, no ale producent stwierdził, że w H sześć Flow zainstaluje adapter bez autorskiego podłączenia <laughs> i w ten sposób po prostu mamy też taki jeden wielki miszmasz. Szkoda, że tego nie przewidział, takiego dwojakiego sposobu podłączenia. A ostatnia kwestia dotyczy takiej niespójności, jeśli chodzi o kolor okablowania. No bo tak, dysponując obudową H sześć Flow, podłączacie kabel czteropinowy od wentylatorów z czarną izolacją, natomiast jeżeli chcecie zainstalować dodatkowy wentylator kupiony osobno w wersji białej, czyli ten F sto dwadzieścia, no to on ma już izolację białą i tutaj pojawia się znów niespójność. Oczywiście jest to kwestia wyglądu, subiektywna często, natomiast zwracam na nią uwagę, bo być może niektóre osoby będą z tego niezadowolone. Więc tutaj N Z X T ma spore pole do poprawy. Nie ma co ukrywać, że dosyć dużo powiedziałem o komponentach N Z X T, ale wydaje mi się, że takie podsumowanie w krótkiej formule, ale też kompleksowej powinno Wam zapewnić pełne zadowolenie z tej recenzji wielu komponentów tej marki. Słuchajcie, jeśli chodzi o obudowę i zasilacz, to wydaje mi się, że nie ma specjalnych kontrowersji. H sześć Flow będzie obudową, którą będę polecał, bo jest co polecać. Pomimo swoich gabarytów jest to pojemna skrzynka z ciekawymi rozwiązaniami, która też no, po prostu trafi, myślę, że do serc większości użytkowników w swojej cenie, z tą standardową wentylacją domyślną. Po dołożeniu jeszcze jednego wentylatora z tyłu naprawdę to będzie świetna obudowa, która zapewni Wam niezłe wyniki, a przy tym będzie cieszyła oko. Jeśli chodzi o zasilacz, oczywiście w jakichś swoich warunkach go nie testowałem, też ciężko obciążyć go w stu procentach dysponując Ryzenem dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D i R X siedem tysięcy osiemset X T, ale jest to porządna jednostka kompaktowa, co też ma swoje wady, ale mimo wszystko bazując na tej recenzji T P U można powiedzieć, że jest to sprawdzony produkt, który nie kosztuje nie wiadomo jak dużo, jak na tysiąc dwieście watowy zasilacz i też wydaje mi się, że powinien on otrzymać rekomendacje. Natomiast co do kolejnych tutaj komponentów, jak wentylatory czy chociażby chłodzenie Kraken, to wydaje mi się, że jest to wybór i zgadzam się bardziej z tym, co mówiło KitGuru, że jest to wybór dla osób, które chcą stworzyć cały system N Z X T, czyli powiedzmy mają obudowę, e, chcą połączyć to z wentylatorami i tak by to wszystko miało ten domyślny wygląd produktów N Z X T, czy po prostu było zlicowane w ładny sposób z całą konstrukcją. E, pod innymi względami muszę powiedzieć, że są lepsze propozycje, no bo też nie ma co ukrywać, że Kraken nie jest produktem, którego wydajności nie bylibyśmy w stanie przewidzieć, czy produktem, który w jakiś sposób mógłby nas absolutnie zaskoczyć tą wydajnością. Jest to rozwiązanie znane nam, biorąc pod uwagę wygląd bloku pompki, czy jej pracę z siódmą generacją pompki Asetek, z chłodnicą typu Slim. No jedynie wentylatory mogłyby zdziałać coś ekstra, ale w przypadku tych korów też nie liczmy na jakieś super nie wiadomo jak duże osiągi względem tego, co oferuje konkurencja. A płyta główna? Płyta ma ładnie wyglądać N Z X T i z tym się zgadzam. <laughs> I tak to po prostu wygląda. <laughs> Natomiast co do jej funkcji, opcji W F I, no nie jest to na pewno płyta dla overclockera, a powiedziałbym też, że pod wieloma względami po prostu produkty konkurencji w tej cenie zaoferowałyby ciut więcej. Jeżeli chodzi o podstawę, jest ok. Zarówno moduły Realteka, kodek dźwiękowy, czy sieciówkę dwa i pół gigabitową, czy sekcję zasilania, to wygląda ok, ale jeżeli chodzi o porty M dwa, sposób ich chłodzenia, no to tutaj stawiam delikatny minus, tak samo jak za dostęp do pięciowoltowych adresowanych R G B. No i to byłoby na tyle. Moi kochani, taka jest moja opinia o produktach N Z X T. Myślę, że niektóre osoby i tak skuszą się na produkty tej marki, pomimo takich małych niedociągnięć, bo te niedociągnięcia są, ale umówmy się, nie są duże. Aczkolwiek trzeba wiedzieć, że za produkty, niektóre przynajmniej, trzeba będzie sporo zapłacić. Trzymajcie się, mówi Lipton i pa pa.